Dzień dobry, dzień dobry. Popatrzmy teraz na jeszcze jeden bardzo, na pewno dwa bardzo specyficzne kąty, które tak naprawdę znajdują się w pewnym znowu specyficznym trójkącie. Zobaczcie, ten główny trójkąt, duży, który tutaj mamy, to będzie trójkąt równoboczny. Trójkąt równoboczny o boku długości A. Trójkąt równoboczny ma takie własności, że wszystkie jego kąty mają miarę równą 60 stopni. Opuszczona tu jest, zobaczcie, jedna z wysokości. Narysowałem tą, która na rysunku wygląda na pionową. Zobaczcie, ona dzieli jeden z boków na dwie równe części, czyli zarówno ten bok, jak i ten bok, jeżeli trójkąt jest o boku A, będą miały długość A przez 2. Dodatkowo z twierdzenia Pitagorasa umiemy policzyć długość wysokości, no bo mamy, że h kwadrat w którymkolwiek z tych bocznych trójkątów, czyli prawym albo lewym, to będzie plus a przez 2 do kwadratu to będzie a kwadrat, czyli mamy, że h kwadrat plus a kwadrat przez 4 równa się a kwadrat. Odejmując a do kwadratu przez 4, dostaję, że h kwadrat to jest 3 czwarte a kwadrat, no i stąd dostajemy od razu, że h to jest a pierwiastków z 3 przez 2. Czyli mam też długość wysokości. Teraz zobaczcie, co wiem jeszcze, że w trójkącie równobocznym wysokość jest też dwusieczną, czyli ten kąt u góry jest podzielony na dwie równe części. Skoro całość ma 60, to tutaj mamy dwa kąty o mierze 30 stopni. I teraz zobaczcie, jak popatrzymy na ten jeden z tych bocznych trójkątów, zobaczcie, ja może go tutaj sobie wezmę i narysuję, to zobaczcie, mam tak, tutaj kąt o mierze 60 stopni, tutaj mam kąt o mierze 30 stopni, tutaj mam a przez 2, tu mam bok długości, który jest równy wysokości, czyli a pierwiastków z 3 przez 2, no i tutaj mam a. No i to jest oczywiście ten trzeci kąt, to jest kąt prosty. I teraz policzmy sobie wartości funkcji trygonometrycznych kątów w tym trójkącie. Zacznijmy od 30 stopni. Zobaczcie, sinus 30 stopni to będzie co? Długość przyprostokątnej naprzeciwko kąta, czyli a przez 2, przez długość przeciwprostokątnej, czyli przez a. A przez 2 przez a to dostanie 1 drugą. Kosinus kąta 30 stopni to będzie co? Długość tej przyprostokątnej przy tym kącie, czyli a pierwiastków z 3 przez 2, podzielone przez długość przeciwprostokątnej, czyli przez a, a się nam znowu skraca i dostaję, że to jest pierwiastek z 3 przez 2. Tangens kąta 30 stopni to będzie długość tej przyprostokątnej naprzeciwko kąta, czyli a przez 2 i to podzielone przez tą drugą przyprostokątną, czyli a pierwiastków z 3 przez 2. Jeżeli to sobie odwrócę, czyli wydzielę, czyli mam a przez 2 razy 2 przez a pierwiastków z 3, a się skraca, 2 się skraca i zostaje mi 1 przez pierwiastek z 3, czyli po usunięciu niewymierności z mianownika pierwiastek z 3 przez 3. Podobnie będzie z kotangensem. Kotangens kąta 30 stopni, to zobaczcie, będzie co? Długość tej przyprostokątnej przy kącie, czyli a pierwiastków z 3 przez 2, podzielone tak naprawdę przez a drugich, czyli tak naprawdę razy 2 przez a. Już może nie będę tego pisał i dostaję tutaj po prostu pierwiastek z 3. Zobaczcie, mamy wartości funkcji trygonometrycznych kąta 30 stopni, mamy je wszystkie wypisane tutaj. Popatrzmy teraz, jak to będzie z kątem 60 stopni.
No to zobaczcie, sinus 60 stopni to powinno być co? 60 stopni, czyli teraz patrzymy na ten kąt, który mamy tutaj, prawda? Długość przyprostokątnej naprzeciwko kąta, czyli a pierwiastków z 3 przez 2, przez długość przyprostokątnej, długość przeciwprostokątnej, przepraszam, czyli przez a, czyli dostaję, że to jest pierwiastek z 3 przez 2. Zobaczcie, to samo co kosinus 30 stopni. I to nie jest przypadek, bo to się bierze na przykład z tych wzorów redukcyjnych, które dają wzory na sinus i kosinus 90 minus pewien kąt, bo zobaczcie, 60 plus 30 dają nam 90 stopni. Czyli podobnie będzie z kosinusem. Kosinus 60 stopni to będzie co? Ta przyprostokątna przy kącie, czyli a przez 2, przez długość przeciwprostokątnej, czyli przez a, czyli dostaję 1 drugą. Tangens kąta 60 stopni to będzie co? Ta przyprostokątna naprzeciwko kąta, czyli a pierwiastków z 3 przez 2, podzielić przez ta przyprostokątna przy kącie, czyli a przez 2. No i to jak popatrzymy na rachunki, to dostaniemy, że to jest a pierwiastków z 3 przez 2 razy 2 przez a, czyli jak to się skrócą dwójki, skróci się a, zostaje, że to jest pierwiastek z 3. No i kotangens kąta 60 stopni na koniec to będzie a przez 2, czyli długość tej przyprostokątnej, która jest przy kącie, podzielić na długość tej przyprostokątnej, która jest naprzeciwko kąta. I teraz jak patrzymy, to jest ten sam rachunek co na tangens 30 stopni, czyli dostaję tutaj, upraszczając już rachunek, nie pisząc go, pierwiastek z 3 przez 3. Zobaczcie, mamy wartości funkcji trygonometrycznych dla kątów 30 i 60 stopni. Do policzenia tego wykorzystaliśmy trójkąt równoramienny, a w zasadzie jego połówkę, trójkąt równoboczny, przepraszam, a w zasadzie jego połówkę. I zobaczcie, tu mamy takie wartości jak 1 druga, która jest równa sinusowi 30 stopni albo kosinusowi 60, pierwiastek z 3 przez 2, czyli kosinus 30 albo sinus 60 stopni, pierwiastek z 3 przez 3, czyli tangens 30 albo kotangens 60, no i tangens 60 i kotangens 30, czyli pierwiastek z 3. Zobaczcie, to są tak naprawdę bardzo standardowe i chyba jedne z najczęściej pojawiających się wartości funkcji trygonometrycznych. Podobnie jest też z kątem 45 stopni, które pojawiają się w różnego rodzaju zadaniach, problemach związanych z trygonometrią. Popatrzcie, pomyślcie, no i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!